Teraz jest tu spokojnie, ale do niedawna ten sklep przeżywał codziennie oblężenie i szturm spekulantów. Leciały szyby, wzywano milicję i pogotowie, a obrotowa kolejka staczy wykupywała natychmiast każdą dostawę dzianin. Sprzedawali je potem od ręki rzemieślnikom, zarabiając od pięciuset do tysiąca złotych na metrze. Aż zdarzyło się to, co niestety jest w drugim etapie reformy jeszcze rzadkością, a powinno stać się zasadą. Producent wyciągnął pomocną dłoń bezpośrednio do rzemieślników. W zakładach Teofilów zorganizowano pierwszą giełdę dzianin dla rzemiosła. Ale w cenę metra obok złotówek wliczony jest płatny w centach wsad dewizowy surowca od pięciu do pięćdziesięciu centów za metr, zależnie od atrakcyjności dzianiny.
Sprzedaliśmy w granicach dwustu trzydziestu tysięcy metrów na sumę sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych i w granicach pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Podpisaliśmy umowę z dwustu siedemdziesięcioma rzemieślnikami. Rzemieślnicy zostali potraktowani tak, jak każdy normalny zakład państwowy. Sprzedajemy im dzianinę na takich samych zasadach.
No i o to chodzi.